Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wiecie, Jozjasz, król Izraela, przełom w jego życiu wydarzył się w jakim momencie? Nie słyszałem? Gdy zachorował. Hmm. Jeszcze jakaś odpowiedź? Proszę? Strzelałeś. No więcej Słowa Bożego trzeba czytać, w zasadzie o tym chciałem powiedzieć. No, przełom w życiu Jozjasza się wydarzył, gdy odkopali Biblię, tak? W, gdzieś tam w rupieciach i tak dalej. Wtedy się zdarzył wielki przełom. I zmierzam do tego, że chciałbym, żeby tutaj to właśnie się stało, żebyśmy odkopali Słowo Boże, bo będzie jeden fragment. Jedyne, co potrzeba, żeby się stało, żeby Słowo Boże zostało odkopane. I może nie jest nigdzie zakopane pod ziemią, tak, bo wszyscy je mamy, ale może być zakopane gdzieś w waszych, w naszych umysłach, pomiędzy śmieciami różnymi, które do nas docierają. Także proszę Boga, aby tutaj Słowo Boże zostało odkopane, odkryte na nowo. Jeśli zgadzasz się z tą modlitwą, to powiedz amen. Amen. Okej, to y, poproszę pierwszy slajd. Dobrze. Y, rebus. Ostatnio rebusy są w modzie. Ten rebus jest trudny. Jeśli nie będziecie wiedzieli, y, może to nie jest rebus nawet, jeśli nie będziecie umieli odpowiedzieć, to się nie przejmujcie. Y, poproszę pierwsze zdjęcie. Z jakiego filmu to scena? Może najpierw? Okej. A to jeszcze, to nie, to nie to, to nie to. To jest trudny rebus. Ja mam na myśli postać biblijną. Jedną postać biblijną ze Starego Testamentu. Jak ktoś zna Gwiezdne Wojny troszkę i zna dobrze Słowo Boże, to będzie wiedział, o jakiej postaci mówię. Patrząc na tą scenę. Czy jest ktoś, kto zna Słowo Boże i oglądał Gwiezdne Wojny? No jaka to, o jakiej postaci mówię? Ale postaci biblijnej. Proszę? A kto zna tą scenę w ogóle? Ktoś kojarzy tą... No, powiedz, Piotrek. Mów głośno. Mów na głos, tak? Znaczy, aha, co masz powiedzieć? Tak. Dobrze, więcej Gwiezdnych Wojen, więcej Słowa Bożego, taki wniosek. Yy, tutaj w tym, w tym miejscu yy, ten, ta postać Jedi, tak, on spotkał wrogich, wrogich sobie tam yy, żołnierzy, i którzy go szukali i on po prostu ich zaczarował i powiedział, nie mnie szukacie.
Takie coś. Tak? Proszę? No, jeszcze blisko. Elizeusz, tak. Elizeusz. Także ktoś Słowo Boże zna, z Gwiezdnymi Wojnami nie tak dobrze, może, może właśnie dobrze, że nie tak dobrze. Okej, ale mamy postać, tak. Elizeusz, Elizeusz. I co chciałem powiedzieć? Jeszcze były dwie podpowiedzi, jakbyście y, potrzebowali, więc może przejdźmy dalej. Siekiera, tak, znaleźli siekierę. I jeszcze jeden niedźwiedź. Nie taka popularna sytuacja z życia Elizeusza, ale jednak się stało. Y, niegrzeczną młodzież tam rozszarpały niedźwiedzie. Okej, ale co chciałem powiedzieć? Przejdźmy. Yy, jeszcze taka może krótka licytacja. Kto jeszcze jakieś ciekawe wydarzenia z życia Elizeusza kojarzy? Takie naprawdę, wiecie, godne filmu. Zobaczył otaczającego... Proszę? Wskrzeszenia, tak. W pewnym momencie oblegały jego dom wojska, tak? Jego sługa wydygany, a on powiedział, nie bój się, bo nas otaczają zastępy niebieskie. I udzielił tego wzroku swojemu słudze, tak? No, wiecie, do czego zmierzam? Postać Elizeusza jest szczególna pod tym względem, że y, są różne wielkie postacie w Starym Testamencie, ale tylko Elizeusz miał tak wiele takich sytuacji ponadnaturalnych, tak? Tak dużo i takich barwnych, które naprawdę są godne filmów, nie? To jest film Gwiezdne Wojny, jestem pewien, że zainspirowany sytuacją Elizeusza. Wiecie, być sobie gdzieś tam w starożytnym Izraelu i potem wiedzieć, że potem będą film, filmy robić inspirowane moim życiem, no to fajne, nie? Ale zmierzam do tego, że postać Elizeusza jest niesamowicie barwna, niesamowicie ciekawa, niesamowicie ciekawie byłoby przy nim być, być świadkiem tych wydarzeń, być tym jego sługą, tak? Naprawdę, jak przestudujecie sobie to, to życie Elizeusza, no godne, godne wielu filmów. Okej. Okay. Przejdźmy dalej. Kto dokończy fragment? A oto tu jest coś więcej niż... No jeszcze jeden. Zdecydowanie więcej Słowa Bożego. Oto tu jest, oto tu jest coś więcej niż Salomon, oto tu jest coś więcej niż Jonasz, tak? Tak powiedział Jezus, gdy wskazywał na pewne postacie Starego Testamentu. Ja chciałbym powiedzieć, że będziemy mówić o Elizeuszu, ale nie skupiajcie się na Elizeuszu, bo oto tu jest coś więcej niż Elizeusz. Tu jest Jezus. Elizeusza życie było barwne i niesamowite i Boże i przesiąknięte Bożą obecnością, ale oto tu jest coś więcej niż Elizeusz. Tu jest Jezus. Dlatego myśląc o Elizeuszu, myślcie o, o naszym Panu, o Jezusie Chrystusie, który to życie ma dla nas dzisiaj. I to jest o wiele, wiele więcej niż Elizeusz.
Ok, przejdźmy dalej. Także będziemy czytać jeden fragment. To jest jeden rozdział z Księgi Królewskiej, drugiej Księgi Królewskiej, piąty rozdział, tłumaczenie tak zwane S N P. Jak ktoś ma tą Biblię, dosyć popularną wśród nas, to jest takie nowe tłumaczenie S N P, ale nie, nie musicie otwierać sobie tego w swojej Biblii, będziemy tutaj mogli śledzić na ekranie. Także przeczytamy sobie ten fragment, a potem sobie będziemy go komentować. Czy widać? Nie. Niektórzy widzą. Dobrze, no to ci, którzy nie widzą, mogą sobie tworzyć to w swojej Biblii, a ci, którzy widzą, to yy, niech patrzą. I czytając tę historię, miejcie na myśli, yy, możecie mieć na myśli dwie takie koncepcje, o których, które się tutaj poruszam, mianowicie koncepcja straty, utraty i yy, wzroku, w co się ktoś wpatrywał. Dobrze, także czytam. Naaman, dowódca wojsk króla Aramu, był człowiekiem wysoko postawionym u swojego pana i cieszącym się jego szacunkiem, ponieważ przez niego Pan dał wybawienie Aramowi. Lecz człowiek ten, choć był tak dzielnym wojownikiem, cierpiał z powodu trądu. W czasie jednego ze swoich łupieżczych wypadów Aramejczycy uprowadzili z Izraela małą dziewczynkę. Została ona służącą u żony Naamana. Pewnego razu powiedziała do swojej pani: o gdyby tak mój pan mógł stanąć przed prorokiem przebywającym w Samarii, zaraz zostałby uzdrowiony z trądu. Naaman poszedł więc i doniósł swojemu panu o tym, co powiedziała dziewczynka z Izraela. Ruszaj zatem w drogę, doradził mu król Aramu, a ja ci wręczę list polecający do króla Izraela. I Naaman pojechał. Wziął z sobą dziesięć talentów srebra, sześć tysięcy sykli złota i dziesięć szat na zmianę. Wiózł też z sobą list do króla Izraela. Było w nim napisane: teraz, gdy otworzyłeś ten list, wiedz, że to ja posłałem do ciebie mojego sługę Naamana, abyś usunął z niego trąd. Gdy król Izraela przeczytał ten list, rozdarł swoje szaty i powiedział: czy ja jestem Bogiem, bym miał uśmiercać i przywracać życie? Bo to ten posyła do mnie, abym usunął z człowieka trąd. Doprawdy zastanówcie się i powiedzcie, czy nie szuka on jakiejś zaczepki ze mną. O tym, że król Izraela rozdarł swoje szaty, usłyszał Elizeusz, mąż Boży. Przesłał więc królowi wiadomość: dlaczego rozdarłeś swoje szaty? Niech ten człowiek przyjdzie do mnie. Wtedy przekona się, że jest prorok w Izraelu. Naaman przy, przybył zatem z końmi i rydwanem i stanął u bram domu Elizeusza. Elizeusz natomiast wysłał do niego posłańca z wiadomością: idź i siedem razy wykąp się w Jordanie, a twoje ciało odzyska zdrowie i będziesz czysty. Lecz Naaman rozgniewał się i odjechał. Powiedział: myślałem sobie, na pewno wyjdzie, stanie, wezwie imienia Pana swojego Boga, przesunie dłonią nad chorym miejscem i usunie trąd. Czy rzeki Damaszku, Abana i Parpar nie są lepsze niż wszystkie wody Izraela? Czy nie mogę wykąpać się w nich i być czysty? Odwrócił się więc i odjechał gniewny.
Lecz jego słudzy podeszli i przemówili w te słowa: Ojcze, gdyby prorok nakazał ci zrobić rzecz trudną, czy nie zrobiłbyś tego? Tym bardziej zrób, gdy powiedział: wykąp się, a będziesz czysty. Naaman zszedł więc i zanurzył się siedem razy w Jordanie według słowa męża Bożego i jego ciało odzyskało zdrowie. Stało się jak ciało małego chłopca. Natychmiast wrócił do męża Bożego i on, on i cały jego orszak. Przyszedł, stanął przed nim i powiedział: teraz wiem, że nie ma Boga na całej ziemi. Jest tylko w Izraelu. A teraz przyjmij, proszę, dar wdzięczności od swojego sługi. Lecz Elizeusz odmówił. Jak żyje Pan, powiedział, przed którego obliczem stoję, że niczego nie przyjmę. I choć Naaman nalegał, nie osiągnął niczego. W końcu ustąpił. Skoro nie, to niech dadzą twojemu słudze tyle ziemi, ile udźwigną dwa muły, ponieważ twój sługa nie będzie już składał ofiar całopalnych ani ofiar rzeźnych innym bogom, jak tylko Panu. Tylko w tej sprawie niech Pan odpuści twojemu słudze. Otóż gdy król mój Pan wchodzi do świątyni Rimmona, aby tam pokłonić się swojemu Bogu, wspiera się na moim ramieniu. W czasie tej ceremonii tam, w świątyni Rimmona, kłaniam się zatem wraz z nim, niech Pan odpuści twojemu słudze w twej sprawie. Idź w pokoju, powiedział Elizeusz. I Naaman odszedł. A gdy Naaman odbył już jakąś drogę, Gehazi, sługa Elizeusza, męża Bożego, pomyślał sobie: mój pan oszczędził tego Aramejczyka Naamana. Nie wziął od niego nic złego, nic z tego, co mu przywiózł. Jak żyje Pan, pobiegnę za nim i wezmę coś od niego. I Gehazi puścił się za Naaman, Naamanem. Gdy Naaman go zauważył, wyskoczył z rydwanu i wyszedł mu na spotkanie. Czy wszystko w porządku? Zapytał. W porządku, odpowiedział Gehazi. Wysłał mnie za tobą mój pan. Prosił przekazać. Właśnie przyszli do mnie dwaj młodzi ludzie spośród uczniów prorockich z pogórza Efraima. Daj im proszę talent srebra i dwie szaty na zmianę. A Naaman na to: oczywiście, weź nawet dwa talenty, i nalegał na niego. Potem zawiązał dwa talenty srebra w dwie torby, dołożył do tego dwie szaty i dał mu dwóch sług do pomocy, tak by to wszystko przed nim nieśli. A gdy dotarli na wzniesienie, Gehazi przejął od nich to wszystko, złożył w domu, ludzi zaś odesłał. Sam Gehazi natomiast znów zjawił się u swojego pana. Skąd przychodzisz, Gehazi? Zapytał Elizeusz. A on na to: twój sługa nigdzie nie wychodził. Wtedy Elizeusz powiedział do niego: czy moje serce nie szło za tobą, gdy ten człowiek wyskoczył ze swojego rydwanu i wyszedł ci na spotkanie? Czy to była pora na wzięcie srebra, na wzięcie szat i oliwników, i winnic, i owiec, i bydła, i niewolników, i niewolnic? A trąd Naamana? Niech on przylgnie do ciebie i do twojego potomstwa na wieki. Gehazi wyszedł od Elizeusza pokryty trądem jak śniegiem.
Wiecie, w zasadzie na tej historii można by skończyć to słowo zachęty, bo ona jest tak, tak jakby wymowna sama w sobie i z jednej strony pocieszająca, z drugiej strony przerażająca, bo jednemu człowieku, jednemu człowiekowi spełniło się największe pragnienie, by być zdrowym, a drugiego człowieka w zasadzie życie było zrujnowane, chociaż jeden i drugi dostał to, co chcieli. Przejdźmy sobie teraz jeszcze raz przez ten fragment i zwróćmy uwagę na pewne szczegóły. W międzyczasie dokończcie ten fragment. Miejcie z Nowego Testamentu. Miejcie w pamięci, no ktoś musi wiedzieć, z Łukasza, z Ewangelii Łukasza. Miejcie w pamięci żonę Lota. Nie znacie tego fragmentu? Więcej Słowa Bożego. Jezus powiedział, miejcie w pamięci żonę Lota. No postać też taką tragiczną, zamieniła się w słup soli, tak? Wierzę, że mamy też mieć w pamięci żonę Dawida, która miała opinię na temat tańców. Mamy mieć też w pamięci Gehaziego, też postać tragiczną. Na pewno Jezus chce, żebyśmy mieli go w pamięci, więc, więc, więc to wyciągnijmy z tego spotkania. Dalej. Naaman był człowiekiem wysoko postawionym, cieszącym się szacunkiem swojego tam pana, był, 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 był dowódcą państwa wrogiego Izraelowi, tak? Także napięte stosunki były co najmniej. Idźmy dalej. Dalej. I uprowadzona została mała dziewczynka. Ona trafiła do, do domu Naamana i tam była, uprowadzona była sługą jego żony. Wiecie, i ta dziewczynka, yy, co zrobiła dalej? Powiedziała swojej pani, wskazała na Boga, tak? Jest Bóg, który może odmienić sytuację. Wiecie, jak wiele może stać się przez małą dziewczynkę. Jak wiele może stać się nawet jak człowiek jest w bardzo nieciekawym położeniu, uprowadzony, będąc sługą, tak? I zachęcam do traktowania swoich dzieci poważnie, nawet bardzo malutkich, bo Bóg może się przez nie po, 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 posłużyć. Mam wrażenie, że czasami dzieci są poważniejsze w wierze niż dorośli. Nawet, nawet w tym tygodniu stało się coś ciekawego przez, przez usta mojej małej córeczki, która jeszcze trzech lat nie ma, o czym może później powiem. Tak, dalej. Elizeusz usłyszał o tym, że Naaman chce się udać do, Potrzebuje uzdrowienia. I jest fajne stwierdzenie, mąż Boży. Po angielsku to brzmi man of God, czyli człowiek Boga. Wolałbym takie tłumaczenie, człowiek Boga, czyli człowiek należący do Boga. Wiecie, te, te, mąż Boży to jest jeden z takich bardziej w, niesamowitych epitetów w, w, w Słowie Bożym. Jak ktoś jest nazwany mężem Boga, naprawdę coś znaczy. To jest człowiek, który należy do Boga, po którego życiu widać, że on należy do Boga. On jest jego własnością. Wiecie, jak to widać w tej historii, że Elizeusz należał do Boga, nic nie było w stanie go kupić, tak? A Gehazi był mężem czego? Korzyści, jakieś tam błyskotki. Także i motywacją, motywacją Elizeusza było, była chwała Boża. On chciał, żeby, żeby Naaman przekonał się, że Bóg jest w Izraelu. To była jego motywacja. Jego motywacją była chwała Boża, nic innego. I teraz tak, ciekawa rzecz. Naaman no w desperacji swojej udaje się, udaje się do, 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 do Izraela, tak? I zostaje skierowany do, Eli, do Elizeusza. No i Elizeusz wysyła do niego posłańca. Elizeusz nawet nie przychodzi, nie wychodzi mu przed dom, tak? No zniewaga, tu przyjeżdża powiedzmy Władimir Putin, tak? I, i, i powiedzmy przychodzi do Andrzeja, bo słyszał, że Andrzej może go uzdrowić, a Andrzej, Andrzej tam powiedzmy wysyła ogrodnika swojego, tak? I mówi, ogrodnik mówi, idź się wykąp w Goldzie siedem razy, będziesz zdrowy, tak? No zniewaga, tak? I mimo swojej desperacji Naaman no, strzela focha. Uraził się, bo on myślał, że to będzie tak, nałożenie rąk, tutaj jakiś ten, a tutaj pff, nie dość, że nie wyszedł nawet na spotkanie, Elizeusz wysłał swojego sługę. No, wiele osób by się pewnie uraziło, a jednak, wiecie, tutaj zaraz za tym fochem, zaraz za przeskoczeniem tego focha stał cud Boży, tak? Jak wiele jest sytuacji po prostu, że człowiekowi chce się fochnąć, obrazić, urazić dumę i tak dalej, a zachęcam cię, żebyś nie wchodził w to, bo zaraz za tym może stać cud Boży, a wręcz może Bóg testuje twoją pokorę, czy jesteś tak przewrażliwiony w swoim punkcie. I Naaman powiedział, myślałem sobie, myślałem sobie, że to będzie tak i tak i tak. No jak często my myślimy sobie, że będzie tak i tak, a jest inaczej. I tutaj się dzieje naprawdę ciekawa rzecz. No, Naaman odjechał, tak? Gniewny odjechał i już miał być koniec historii. Mogłoby się skończyć ten rozdział, byśmy przyszli do szóstego rozdziału. A jednak co się stało? Na szczęście miał ekipę swoją. Na szczęście głośno myślał, bo nie wiem, czy się z nimi konsultował ze swoimi sługami, ale głośno myślał przynajmniej. Jego słudzy Yy, powiedzieli mu, no panie, no gdyby ci prorok powiedział, weź po prostu odpraw jakiś rytuał, pewnie byś to zrobił, tak? A on ci powiedział, wykąp się, wykąp się w Jordanie, to jest coś prostszego, tak? Prostą logiką mu przemówili i Naaman usłuchał. Dał sobie powiedzieć. Dał sobie po prostu powiedzieć człowiekowi z zewnątrz, głos z zewnątrz, głos z zewnątrz. I to uratowało Naamana przed minięciem się z po prostu z czymś, czego pragnął, tak? Dopuścił do siebie głos z zewnątrz, a nie pozostał w swoim oburzeniu, urażeniu. Dlatego warto, byśmy mówili o swoich myślach, nie byli tylko, tylko tak zapatrzeni w te swoje myśli, bo coś innego zrobił Gehazi. I teraz tak, pojawia się dar wdzięczności. Kolejne ciekawe zjawisko. Naaman, doświadczywszy cudu, teraz chce się odwdzięczyć. No ma, przywiózł tam co nieco tych, tych talentów srebra, złota. Myślę, że jakbyśmy nasze wszystkie majątki sprzedali, to byśmy nie mieli tego tyle złota, co, co tam Naaman przywiózł, nie? No i on to chciał dać Elizeuszowi. Elizeusz nie przyjmuje, tak? Odmawia. No normalnie szok, nie? Jaki problem, no? No jaki problem? No, no, no pieniądze przydadzą się po prostu. Dlaczego on w ogóle odmówił, ten, ten Elizeusz? Nadal nie wiem. I on potem mówi, to nie była pora na branie. To po prostu, może Bóg, Bóg mu po prostu powiedział, nie bierz tego. I on był posłuszny Bogu. Był posłuszny po prostu Bogu. Ale Naaman bardzo tam usilnie chciał mu ten, ten dar wdzięczności dać, tak? Chciał mu dać to. I dlaczego on mu to chciał dać? Patrzcie, co się dzieje w następnym wersecie. Skoro nie chcesz tego daru, no to okej, będę czcił tego waszego Boga. On chciał wziąć ziemię z Izraela, bo tam wtedy była taka, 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 takie myślenie, że, że, że żeby czcić tego Boga, no to trzeba mieć ziemię z, tem, z obszaru tego Boga, czyli z Izraela. Nie? No taki niuans starotestamentowy, ale on po prostu powiedział, dobra, no jak, jak już nie możesz wziąć tych, tej zapłaty, to będę czcił tego Boga. Dla niego dar był, miał zastąpić relację z Bogiem. I jak często jest tak, że my zamiast wejść w relację z kontakt z Bo- w kontakt z Bogiem, usłuchać Go, chcemy Mu dać jakiś swój dar według swojego pomysłu, żeby Bóg dał nam spokój, żebyśmy mogli zachować swoją niezależność i robić to, co nam się podoba, to, co my chcemy. Boże, no okej, dobra, będę robił dla Ciebie łaskawie tą służbę, ale już ode mnie nie wymagaj, żebym przestał grać w gry komputerowe. Rozumiecie to zjawisko? Chcesz coś Bogu dać według swojego pomysłu, żeby zachować swoją niezależność, żeby pozbyć się długu wdzięczności. A Bóg nie chce tak. Dla Boga, Bóg nie chce daru, Bóg chce relacji z tobą. Bóg chce kontaktu z tobą.
No i tutaj taki niuans, znowu już się Naaman zdecydował, że będzie tego Boga czcił, i, a jednak yy, yy, z obawy przed narażeniem się tam prosi, żeby mu coś Elizeusz wybaczył. Przejdźmy dalej. I teraz pojawia się Gehazi. Przejdźmy dalej. Sługa Elizeusza. No, wiecie, jeśli miałbym być czyjąś, czy, czyimś sługą w Starym Testamencie, to naprawdę Elizeusz byłby jednym z kandydatów. No to musiało być coś niesamowitego. On był tym sługą i co on jednak robi? Przejdźmy dalej. Pomyślał sobie, tak jak Naaman, ale nie, nie, nie przedyskutował tego z nikim. Co dzieje się dalej? Z Bożej inspiracji, jak mu się wydaje, pobiegł za Naamanem, żeby wziąć od niego te coś z tego daru, tak? Co więcej, puścił, pobiegł, normalnie jakiś po prostu szał, tak? I wiecie, mówiąc o Gehazi, miejcie na myśli, co dla nas jest, co dla nas jest tym, tym za czym my tak biegamy, czego tak szukamy. I Naaman oczywiście dał to Gehaziemu, no bo chciał w zasadzie to zrobić. Gehazi złożył to w swoim domu, w swoim skarbcu, w swoim sercu. I teraz Gehazi wraca do Elizeusza. Po co w ogóle wraca? Że on nie wiedział, nie, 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 nie zdawał sobie sprawy, że go po prostu zdradził? Wiecie, zadawałem sobie pytanie, yy, na czym polegał błąd Gehaziego, o czym za chwilkę. Przejdźmy dalej. Mm, dalej. I wiecie, Gehaziemu udziela się ten trąd, yy, trąd Naamana, jak to Elizeusz ujął, tak? On zostaje pokryty trądem w zamian za ten czyn, którego, yy, którego to, co zrobił. I Gehazi wyszedł od Elizeusza pokryty trądem jak śniegiem. Dalej. I teraz zwróćcie na uwagę na to jedno słowo, potomstwo. Ja sobie myślę, czemu jeszcze potomstwo Gehaziego miałoby cierpieć na tym, że on się uganiał za pieniążkami, tak? Wiecie, czy w ogóle Gehazi miał potomstwo? Tak, Gehazi ma potomstwo. I wezwanie moje jest, nie bądź z potomstwa Gehaziego. Znajdź ten gen Gehaziego w swoim po prostu yy, myśleniu, działaniu i zgaś go. Bo Gehazi ma swoje potomstwo i te potomstwo będzie pokryte trądem jak śniegiem, czymś nieczystym, czymś brudnym. Potomstwo Gehaziego, to jest tytuł tego słowa, do którego dotarliśmy właśnie teraz. Przejdźmy dalej. Co Gehazi zyskał? No tam wiecie, jakieś ubranko plus tam srebro, no, no fajnie, okej. Ale co było istotą jego błędu?
Zrobił po swojemu, nie okazał posłuszeństwa, nie myślał w sposób jak jego Pan, nie widział tego, co widział jego Pan, bo Elizeusz stał przed obliczem Boga. On mówił, jak żyje Pan, przed którego obliczem stoję. On widział coś innego, on stał przed Bogiem. Gdzie tam był Bóg? On go widział. Elizeusz widział Pana, Gehazi widział te swoje potrzeby, korzyści. I co Gehazi stracił? To jest, to jest najważniejsze pytanie. Co on stracił? Coś tam zyskał, ale co on stracił? I odpowiadając na to pytanie, stwierdziłem, że on stracił po prostu życie, życie Boże. Stracił życie u boku Elizeusza, pełne przygód, pełne niesamowitych sytuacji. I przekładając na nasz grunt, jest w naszym życiu, jest świat pełen mocy, przygód, nawróceń, przemian, chwały, świat świadectw. Znacie, znacie, macie wiele historii niesamowitych w swoim życiu. Jest ten świat dla nas na wyciągnięcie ręki, a jednak idąc krokiem Gehaziego, idąc tym genem Gehaziego, możemy z tego świata rezygnować. I zachęcam cię, żebyś ty nie porzucał swojego Pana, tego świata pełnego mocy, przygód, yy, pełnego świadectw, gdzie życia ludzkie są przemieniane na rzecz czegoś tam, za czym biegniesz, cokolwiek cię tam absorbuje. Gdzie wczoraj dokładnie, yy, będąc na, yy, wyjechawszy ze swoją rodzinką, staram się doradzić jednemu małżeństwu, które ma problem, wiecie, tak doradzam, doradzam. I w końcu mówię, wiesz co, mogę powiedzieć, co serio o tym myślę? I jak ta mała dziewczynka powiedziałem, wy potrzebujecie po prostu Boga. I ty i ona potrzebujecie po prostu Boga. Dopóki tego nie, to się nie stanie, będziecie tkwili w tym, w czym tkwicie. I po prostu zacząłem mówić świadectwo. Już tak mi już nie zależało, co on sobie o tym pomyśli, nie? Jeśli tego dnia się stało coś niesamowitego, jak później słyszałem w ogóle, yy, tu ktoś się z kimś pojednał, naprawdę yy, nie mogę teraz <laughs> wejść w szczegóły, ale, ale to było niesamowite, bo jak ta mała dziewczynka powiedziałem o Bogu. To było wejście w ten świat cudów, przemian, yy, przejmujących świadectw. To jest dla nas na każdego dnia, tak? Dlatego nie wybierajmy drogi Gehaziego. Wiesz, że Gehazi ma swoje potomstwo, oby nie było go wśród nas. Oby nie było potomstwa Gehaziego wśród nas. A jeśli widzisz sobie drogę Gehaziego, to wiedz, że jest łaska, bo skoro Elizeusz Naamana z trądu oczyścił, który był wrogiem Izraela, to czy nie bardziej Gehaziego? Typem oczywiście w Nowym Testamencie Gehaziego będzie pewnie Judasz albo Piotr, tak? Dla Piotra była łaska, tak? Bo przyszedł do Jezusa. Bo jest łaska, jest łaska i jest w nas, wierzę, jest w nas ten sam duch, który pobudzał Elizeusza. <clears throat> Ostatni slajd. Zadajmy sobie właśnie pytanie, jak, jak w twoim życiu, codziennym życiu przejawia się gen Gehaziego. Jeżeli on się przejawia, to nie chodzi o wielkie rzeczy, że teraz no, ty powiesz, Andrzej, wiesz co, tam oszukasz tutaj kogoś. On w drobnych sprawach się przejawia. Drobne wybory, codzienne, codzienne malutkie sprawy. I tracisz coś. Może pragniesz życia pełnego mocy, a jednak wybierasz drogę Gehaziego. Wcale nie trzeba tak robić. Bóg chce naprawdę, żebyśmy żyli niesamowitym życiem, o którym warto jest mówić. Obawa przed stratą. <clears throat> Wiecie, moje dziecko, Bóg przemówił przez moje dziecko w tym tygodniu. Ja tak myślałem sobie, ja Boże, chciałbym tak żyć. Tak chciałbym żyć, nie? I pojawia się obawa w moim sercu. Jak pójdę za Bogiem na sto procent, to się stracę coś. Taka, taka, taka podświadoma prawie obawa, taki, taki niepokój. I tak sobie myślę, rozmyślam z Bogiem, nawet nie wiem, czego się obawiam, ale jakaś obawa przed stratą, że jak pójdę za Bogiem na sto procent, to, to coś stracę. I w tym odbywa, odzywa się moje dziecko jedzące malinki i mówi tak, tato, Pan Jezus do mnie przyjdzie. Ja już ten, okej. Pan Jezus da mi malinki, coś tam, coś tam. I mówi tak, a ja się nie boję Pana Jezusa. No już słucham bardziej, nie? Bo to, to było dokładnie to, o czym myślałem, nie? W tym samym momencie, nie? I mówi do mnie tak, moje dziecko, Dorotka, trzech latek nie ma. A ty się boisz innego Pana Jezusa. Ja już mnie po prostu zmroziło, nie? Ona powiedziała, Bóg przez nią powiedział, że to, czego ja się obawiam, to nie jest Bóg prawdziwy. Ja się obawiam jakiegoś obrazu wykrzywionego przez diabła. Pójście za Jezusem na całość, w codzienności, w codzienności, to nie jest strata. To diabeł wkręca, że coś stracisz, obawiasz się. Przecież to Gehazi stracił swojego Pana Elizeusza. Także, także zachęcam was, by nie porzucać życia pełnego mocy, cudów, świadectw, przemiany. Amen.